Cześć Wam wszystkim, z tej strony Ania, witam Was na kolejnym odcinku ze mną. Dzisiaj zobaczycie mój trening pośladków i dwugłowych. Najpierw zaczniemy od rozgrzewki, więc zapraszam Was do oglądania. Lecimy. Jak wiecie, każdy trening zaczynam od rozgrzewki. 2, 3, 4 ćwiczenia, w zależności od tego, jaki to jest trening. Ja polecam robić jakieś ćwiczenia mobilizacyjne, żeby poprawić tą mobilność. Ja akurat to stosuję i bardzo polecam swoim podopiecznym. Więc, tak jak mówiłam, zaczynamy najpierw od rozgrzewki, a później zaczniemy trening. I tak, zaczynamy pierwsze ćwiczenie, odwodzenie na maszynie. Tutaj na tej maszynie staram się po prostu rozgrzać. Tak? To nie traktuję tego jak ćwiczenie jakieś bazowe, tylko jako aktywacja pośladka, więc jako rozgrzewka jest to fajna opcja. Jeżeli liczycie na to, że pośladek od tego ćwiczenia urośnie, to niestety, ale muszę Was zmartwić, że tak się nie stanie. No i co? Zaczynamy. Jeśli chodzi o to ćwiczenie, to będę robiła w ten sposób, że będę sobie zmniejszać o 10, mniej więcej 10 kg ciężar. Zaczynam od ciężaru 59 kg i następnie zmniejszę do 40, tutaj jest 40, 45 albo 50, zobaczymy. Po 20 powtórzeń staram się nie robić przerw, tylko od największego ciężaru do najmniejszego i to jest jedna seria, czyli taki drop set. Bardzo fajnie wchodzi, lubię w ten sposób robić rozgrzewkę. Polecam Wam spróbować, bo to jest fajny sposób na aktywację właśnie pośladka.
I tak, drugie ćwiczenie. Tutaj było odwodzenie, tutaj będzie przywodzenie. To jest dodatkowe ćwiczenie, które sobie wrzuciłam do planu, żeby troszeczkę te mięśnie też poruszać, bo długo nie robiłam przywodzicieli, więc tutaj też dodatkowo sobie zrobimy, a później pójdziemy na dół robić hip thrusty. I tak, 20 powtórzeń, 3 serie i jak widzicie, ja tutaj w tym momencie zatrzymuję ruch. To jest fajny sposób. Tutaj na tej drugiej, na tej pierwszej maszynie, której robiłam tak samo i powolutku puszczam, czyli ściskam mocno, tutaj wtedy bardzo mocno pracują te mięśnie i puszczam delikatnie. Jak ktoś z Was nie zna tego patentu, to powtórzę. Ławka z kosem w dół. Bardzo dobry sposób na to, żeby sobie progresować ciężarem, bo wiadomo, że na początku ten ciężar jest niewielki, możemy sobie ustawić ławkę tak normalnie, tak tutaj się oprzeć i podnieść sobie ten ciężar, no ale z czasem jak ten ciężar dodajemy, tak, i progresujemy, to jest coraz ciężej, więc dziewczyny proszą swoich facetów, którzy podchodzą, podają im sztangę i ona dopiero robi. A w momencie, kiedy nie mają tego faceta, to nie wiedzą, jak sobie poradzić. Jest łatwy sposób, wystarczy ławka Ze skosem w dół. I tak, ustawiamy się na ławce, ustawiamy sobie sztangę. Zresztą zaraz zobaczycie, ustawiamy sobie sztangę i bez problemu same podnosimy, tak, tą sztangę. Nie potrzebujemy nikogo do pomocy, więc polecam ten sposób. Jest najlepszy. Teraz będzie 220. Zobaczymy, jak dzisiaj mi pójdzie. Może mi się uda zrobić 240, ale nie obiecuję, bo jestem 2 tygodnie przed redukcją. Te siły, wiadomo, nie są już takie duże, a na redukcji będą jeszcze mniejsze. Chwilę przerwy i robimy kolejną przerwę, robimy kolejną serię. Tak jak wam wspominałam, za 2 tygodnie zaczynam redukcję i zaczynam przygotowania do zawodów. Do tych zawodów przed Olimpią oczywiście, o których wam wspominałam. Nie zdradzam dalej, gdzie to będzie. Możecie w komentarzach napisać, co typujecie, który kraj. Więc będzie mi bardzo miło, jestem ciekawa, jaki kraj, czy ktoś z was zgadnie, czy jednak nie domyślacie się, gdzie chcę jechać. A mogę dać taką podpowiedź, że na pewno raz wspominałam na Instagramie, gdzie bym chciała pojechać, więc może to będzie dla niektórych wskazówka.
I tak bardzo się cieszę w końcu na tą redukcję, nie ukrywam, bo jednak wolę tą formę taką przedstartową. Wolę się oglądać w tej wersji niż na off-sezonie, więc no, odliczam już do tej redukcji i mam nadzieję, że wszystko pójdzie według naszego planu, że uda się po raz trzeci wygrać kwalifikacje. Chociaż to nie jest jakiś cel, tak? Bo te zawody są tylko po to, żeby się rozgrzać przed Olimpią, żebym sobie przypomniała, jak to jest na scenie, jak to jest się zaprezentować. Troszeczkę zmieniam też układ swój, więc tutaj też chciałabym go wypróbować. I tak naprawdę no, celem jest Olimpia, tak? Żeby poszła mi jak najlepiej, żeby się pokazać z najlepszej strony. A będę po prostu spokojniejsza, jeżeli już będę miała formę wcześniej zrobioną właśnie na tych pierwszych zawodach, to już wiadomo, że do Olimpii będzie to po prostu łatwiej utrzymać. No i spokojniejsza głowa, że już ta forma jest gotowa, więc nie trzeba się z niczym spieszyć. Ja wolę wcześniej być <laughs> przygotowana niż na ostatnią chwilę wszystko załatwiać. No. Zaczynamy. No i tak, próbujemy 240. Nie wiem, jak mi dzisiaj pójdzie, szczerze mówiąc. Bo jest strasznie gorąco. Nie wiem, jak u was jest, ale tutaj w Białymstoku jest po prostu Sahara. No i dupa. Nie zrobiłam tyle, ile chciałam. No trudno. No i tak, po hip thrustach przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. To będzie seria łączona. Martwy ciąg na prostych nogach na Smithie plus uginanie leżąc na maszynie. I tutaj, z tego względu, że to jest seria łączona, będę robiła niewielkim ciężarem. Tutaj zrobię 3 serie po 15 powtórzeń, uginanie leżąc 20 powtórzeń i również 3 serie.
Zapomniałem dodać, że robię jednonóż, ale to pewnie zauważyliście. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj robiąc ten martwy na prostych, mam bardziej wyprostowane nogi. One są naprawdę lekko ugięte. Praktycznie można powiedzieć, że robię ich na wyprostowanych. Ja robię to celowo, ponieważ bardzo mi zależy na tym, żeby mieć jak największą separację między pośladkiem i dwugłowym. I zauważyłam, że im więcej robię takich ćwiczeń, tym ta separacja jest lepsza. Czyli wszystkie osoby, które mnie oglądają, które szykują się na przykład do kategorii wellness, które mają z tym problem, widzą, że na przykład ustawiają się z tyłu, widzą, że mają pośladek, ale nie robi się taka typowa łezka. Wellnessiary pewnie wiedzą, o co chodzi, czyli taka łezka typowa i nie wiedzą, co robią nie tak, to zwróćcie uwagę właśnie na to, czy w waszym planie treningowym są ćwiczenia, które rozciągają bardzo mocno właśnie tą tylną taśmę. I czy są właśnie tego typu ćwiczenia, bo większość dziewczyn robi po prostu, robi martwy ciąg na prostych, ale angażuje bardziej poślad. No i w efekcie jest tak właśnie, jak ja też miałam, czyli w momencie, kiedy ustawiłam się z tyłu, tego docięcia tutaj nie miałam na swoim debiucie w Portugalii, właśnie tego brakowało, więc już drugi raz nie popełniam ten sam błąd, uczę się i teraz w szczególności właśnie pracuję nad tym, żeby przy tych wszystkich ćwiczeniach maksymalnie właśnie rozciągać tą część, właśnie ten dwugłowy. I widzę, że już jest poprawa. Łukasz też mówi, że po zdjęciach, że bardzo się poprawiło, więc mogę wam polecić to, bo wiem, że to działa.
I tak kolejne ćwiczenie, martwy ciąg na jednej nodze. Tak jak Wam wspominałam już wcześniej, tak robię wszystkie ćwiczenia, żeby ta separacja była jak najlepsza na tylnej części mojego ciała. I tutaj też 3 serie po 20 powtórzeń, ciężar 15 kg. I co? Robimy.
Oj, ciężko. Ciężko dzisiaj. Te upały po prostu mnie strasznie męczą i troszeczkę, nie ukrywam, ale dają mi w kość, jeśli chodzi o treningi. Jak sami pewnie też widzicie, wyglądam, jakbym wyszła spod prysznica. Ale co zrobić, no. Trzeba zrobić swoje, zrobić trening i odhaczyć, że tak powiem. Nawet jeżeli jest ciężko, nawet jak się troszeczkę gorzej czujemy, nie jest nam komfortowo, to jednak lepiej nie odpuszczać, no. Zresztą wiecie sami, że ja nie jestem z tych osób, które lubią odpuszczać. Prędzej się bardziej rozchoruję, czy, że tak powiem, pogorszę sobie kontuzję, niż odpuszczę trening. No i tak, kochani, ostatnie ćwiczenie na maszynie Smith. Ośle wykopy. Tak, już pewnie widzieliście w poprzednich odcinkach, robiłam już to ćwiczenie, pokazywałam wam patent, który mam, który mam na to, żeby ten haczyk nie zaczepiał o te tutaj wystające elementy. Jeżeli, to zwłaszcza do dziewczyn, jeżeli chcecie zobaczyć, na czym polega ten patent, to musicie się cofnąć i obejrzeć sobie poprzednie odcinki. Tam znajdziecie właśnie ten sposób. Ostatnie ćwiczenie na mięśnie pośladkowe. Robimy niewielkim ciężarem, tak dziewczyny? Ja mam tutaj po piątce z jednej strony i z drugiej strony. Jeżeli jesteście początkujące, no to polecam w ogóle nie zakładać ciężar, bo ogólnie ta cała maszyna razem z tymi wszystkimi metalowymi elementami waży, myślę, że z 10 z 15 kilo, jak nie więcej, bo to zależy też od maszyny. Więc na początku radzę w ogóle nie zakładać ciężaru, jeżeli jest ciężko, pomimo tego, że nie ma ciężaru, to polecam wam zrobić z ciężarkami, które zaczepia się tutaj na kostkę, pewnie wiecie, o które chodzi, i zrobić sobie te same ćwiczenie, tylko z tylko takim ciężarem na kostkę. A później z czasem próbować tutaj na maszynie.
Na pewno z czasem będziecie już w stanie zrobić, bo to jest tylko kwestia po prostu czasu. Dobra. Dosyć gadania, trzeba się zabrać. No i tak, trening zrobiony. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Bardzo by mnie ucieszył jakiś komentarz pod tym filmikiem. Jeżeli nie subskrybujecie kanał, to pamiętajcie, żeby subskrybować, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie również o moim kodzie rabatowym ANKA10, który Wam daje 10% rabatu na cały asortyment w sklepie Muscle Power. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.